Właśnie zakończyliśmy drugą edycję Mistrzowskich Pól Agro-Sieci. Po 25 latach zmieniliśmy tą formułę. Skupiliśmy się w 100% na merytoryce. Mieliście Państwo tutaj możliwość obejrzenia kolekcji odmian pszenicy, bardzo mocno wyselekcjonowanych, bo to właściwie czołówka odmian w Polsce, a więc jest możliwość doboru rozwiązania na Państwa stanowiska, bo mamy i na te najlepsze, ale również na te słabsze. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom. Nie zawiedliście Państwo. Mam nadzieję, że również wynieśliście stąd spostrzeżenia, które pozwolą Wam podejmować coraz bardziej trafne decyzje w Waszych gospodarstwach. My w Agro-Sieci staramy się budować naszą ofertę w taki sposób, abyście mogli Państwo polegać na tych technologiach, na tym, co nasi doradcy Państwu oferują. Impreza udana, udana również dzięki naszym partnerom strategicznym. Serdecznie dziękujemy, że byliście z nami, uświetniliście to dzisiejsze spotkanie. Zapraszam już na kolejną edycję, trzecią edycję Mistrzowskich Pól Agro-Sieci w przyszłym roku. A Państwu życzę rekordowych plonów, no i jak najszybszych opadów deszczu, bo na pewno są potrzebne, aby takie osiągnąć. Dziękuję Państwu, dziękuję pracownikom Agro-Sieci za przygotowanie tej imprezy. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia za rok.